Strategia szczyty i dna jest strategią, która powstała na bazie moich własnych doświadczeń i jednej bardzo ważnej lekcji, którą otrzymałem z rynku. Wielokrotnie niestety, bo człowiek nie zawsze się uczy od razu na swoim błędzie. Zazwyczaj, kiedy rynek jeszcze spadał, kupowałem akcje, które uważałem, że są już zbyt tanie, lub sprzedawałem akcje, które uważałem, że są już zbyt drogie. Natomiast rynek bardzo często szedł dalej w tym kierunku, który obrał wcześniej, a ja albo kupowałem za wcześnie, albo za wcześnie sprzedawałem. Stwierdziłem, że coś tutaj nie gra, dlatego stworzyłem strategię szczyty i dna, która pozwoliła mi na to, aby nie kupować po lewej stronie dołka, tylko już po prawej stronie dołka, ale jak najwcześniej to możliwe. Czyli szukam już odwrócenia trendu. Zobacz w tym krótkim materiale, czego się możesz spodziewać po strategii szczyty i dna. Wykorzystując strategię szczyty i dna, w pierwszej kolejności należy oczywiście pamiętać o tym, dla kogo taka strategia jest. I tutaj jest to bardzo proste tak naprawdę do określenia, dlatego że co do zasady szukamy swingów, czyli okresów, w których cena porusza się w jednym kierunku, podążając oczywiście w trendzie wzrostowym. I czasami uda się, aby taka strategia przyniosła stopę zwrotu rzędu 80 czy nawet więcej z procent i taka okazja trwała przez rok, półtorej na rynku. Natomiast dużo częściej zdarza się, że stopa zwrotu wynosi 20-30% i okres takiego trwania to jest miesiąc, dwa. No i tutaj można od razu powiedzieć, że to jest jednak strategia dla osób nieco bardziej aktywnych, ale nie aż tak jak w strategii strefy popytu. Dla przykładu weźmiemy PKO BP, które na ten moment jest w trakcie generowania, czyli tak, rozwoju sytuacji już po wygenerowaniu sygnału. W pierwszej kolejności zawsze należy rozważyć, gdzie znajduje się ostatni potwierdzony szczyt w ruchu spadkowym. Aby do niego dojść, należy potraktować wykres zawsze w taki sam sposób, czyli najpierw znaleźć poprzedni, ostatni potwierdzony dołek. Tutaj mieliśmy ruch spadkowy, później ruch w górę, znowu ruch spadkowy. Ten dołek został wybity przez cenę. W związku z tym tutaj znajduje się ostatni potwierdzony szczyt w poprzednim ruchu spadkowym. Nastąpiło wybicie tego poziomu i mieliśmy najpierw ruch w górę, później ruch w dół i znowu ruch w górę. I tutaj znajduje się ostatni potwierdzony dołek, czyli ostatni taki kluczowy poziom z perspektywy wykresu trendu wzrostowego. No i teraz mamy ruch w dół, wybity ostatni potwierdzony dołek, ruch w górę, ruch w dół, ruch w górę, znowu w dół, znowu w górę, no i nowe minimum. I ostatecznie z tego całego ruchu spadkowego ostatni potwierdzony szczyt znajduje się na tym poziomie cenowym, czyli 40 zł 50 groszy. Po jego wybiciu, czyli w tym miejscu, wiemy o tym, że rynek załamał trend spadkowy, dlatego na powrocie szukamy okazji do kupna. Najlepsza okazja zazwyczaj znajduje się w okolicach poprzedniego dołka. To są miejsca, w których należałoby szukać okazji do kupna. Tutaj akurat w tym przypadku nie wysłaliśmy sygnału ciekawa spółka w momencie, kiedy cena tam dotarła, dlatego że był przed nami wyrok Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej i warto takie rzeczy zawsze uwzględniać w swoich transakcjach na rynkach finansowych. Ale już po Trybunale Sprawiedliwości Unii Europejskiej, kiedy to cena nie wybiła nam poprzedniego minimum, przez wybicie ja zawsze rozumiem pełną świecę, czyli zamknięcie się powyżej lub poniżej takiego poziomu. W tym przypadku zauważmy, że rynek nie wybił tutaj minimum poprzedniego, czyli poziomu 36,19, tylko zamknął się powyżej ostatecznie. W związku z tym cały czas ten moment, czy tak jakby perspektywa prowzrostowa została zachowana. Tutaj ostatecznie wygenerowaliśmy alert po Trybunale Sprawiedliwości Unii Europejskiej, bazując właśnie na tym, że cena obroniła poprzednie dołki i poziom docelowy pierwszy jest na poziomie około 41,60, 41,50. I teraz dlaczego mowa jest o tym dołku tutaj oraz tym szczycie? Z punktu widzenia szczytów i dn, te dwa poziomy są kluczowe dla określenia ryzyka i potencjalnego zysku z połowy pozycji. Tutaj cofając się i zmarzę teraz wszystkie te zrobione przeze mnie obrazki. I użyjemy narzędzia tutaj do pozycji długiej. W momencie, w którym generowaliśmy ten alert ciekawa spółka, stop loss należało umieścić, uwzględniając już ten cień, który się tutaj wydarzył, to zawsze należy wziąć pod uwagę, na poziomie około 6%, natomiast pierwszy cel właśnie na poprzednich szczytach około 10%. To daje nam relację zysku do ryzyka na poziomie 2,32. Z założenia należy traktować jako okazję tylko takie momenty, w których ten potencjalny zysk jest przynajmniej równy potencjalnej stracie. Ważne jest to, że na tym pierwszym celu, czyli na poprzednim szczycie, realizujemy tylko połowę zysku. Dalsza część jest dalej prowadzona tak długo, póki rynek pokonuje nowe szczyty i nowe dołki coraz to wyżej. I takim przykładem spółki, która generuje nam już od dłuższego czasu sytuację ciekawą, która na ten moment jeszcze nie została zanegowana ani nie wybiło dalej na kontynuację, jest spółka CCC. Spółka tutaj odwróciła nam, załamała nam trend spadkowy już jakiś czas temu, tutaj dokładnie wybijając ostatni potwierdzony szczyt na poziomie 137 zł 66 groszy. Zostało to wybite, rynek wrócił i od tamtej pory tutaj się cena minimalnie przez jedną sesję zamknęła poniżej tego poziomu, natomiast później już nastąpił powrót, więc tutaj też warto zauważyć, że czasami takie niuanse tutaj są wyłapywane i w tej strategii bardzo ważne jest to, żeby to wybicie poziomu było widoczne, żeby to faktycznie cena pokonała daną barierę. I tutaj w tej strategii po wygenerowaniu sygnału w okolicach 128 zł rynek podszedł w okolice poprzedniego poprzedniego szczytu i tam nastąpiła realizacja połowy zysków, a druga połowa cały czas jest w portfelu szczyty i dna. Jednocześnie jak popatrzymy sobie na komentarze, które wrzucamy tutaj do Squabera Premium, to też była taka informacja, że tutaj nastąpiła realizacja połowy zysków, czyli też staramy się Wam pomagać realizować tą strategię w taki sposób, żeby to było jak najbardziej efektywne w tym całym podejściu. Czego można się spodziewać w takim ujęciu, w takiej strategii, jaką jest strategia właśnie szczyty i dna? Przede wszystkim stabilnych wzrostów swojego kapitału, to znaczy zawsze ograniczamy swoją stratę bardzo mocno, ponieważ ograniczamy ją do zaledwie kilku, kilkunastu procent. Natomiast jeżeli popatrzymy na stronę zysków, to one są otwarte tak naprawdę w nieskończoność. Jesteśmy w stanie prowadzić pozycję, która będzie nam dawała kilkanaście nawet czy kilkadziesiąt procent stopy zwrotu i warto o tym pamiętać, że tutaj jest zawsze taka możliwość, że ten rynek rozpocznie długi trend i będzie szedł w naszą stronę. W 2016 i 2017 roku były takie okazje, natomiast od 2018 roku jesteśmy w nieustannym ruchu spadkowym. No i nie da się ukryć, że to zdecydowanie negatywnie wpływa na stopy zwrotu także i portfela szczyty i dna, ale pomimo tego jesteśmy i utrzymujemy się w tendencji wzrostowej, a kluczowe jest to, że jeżeli chodzi o statystyki portfela, to średnioroczna stopa zwrotu wynosi 16%, a jeżeli chodzi o zanualizowane odchylenie standardowe, to jest 12%, a maksymalny drawdown 9%. Czyli tutaj widać, że tą stopę zwrotu, którą uzyskaliśmy od 2016 roku, cały czas utrzymujemy czy odzyskujemy bez ryzykowania bardzo dużej części kapitału. Ja swoje pozycje zazwyczaj wybieram w taki sposób, czy wielkość zaangażowanego kapitału, aby nie ryzykować więcej niż 1 do 2% swojego kapitału. Czasami zdarza się, że jest to ciut więcej ze względu na przykład bardzo drogą akcję, jak na przykład LPP, ale staramy się tak dobierać okazję, żeby nie było to więcej niż 1-2% kapitału, jeżeli chodzi o zrealizowanie ryzyka. Więc to dodatkowo powoduje, że tutaj te stopy zwrotu są wypłaszczone w całym portfelu i też daje tą taką stabilność we wzrostach. Pamiętajcie, że ta strategia możesz ją wykonywać samoczynnie, tylko i wyłącznie poznając same zasady, które też szczegółowo są omówione w e-booku. Natomiast my też generujemy właśnie te ciekawe spółki, które są wysyłane na adres mailowy każdego użytkownika premium, tak żeby po prostu ułatwić Wam wyszukiwanie tych okazji do portfela z pełnym opisem, z pełną analizą, także gdzie należy się zabezpieczać. To wszystko otrzymujecie drogą mailową, na aplikację mobilną i w ten sposób zyskujecie realną przewagę nad rynkiem. Dzięki temu uzyskujecie realne dodatnie stopy zwrotu.